Siemano, jako że mamy okres wakacyjny, to postanowiłem zebrać dla was najciekawsze premiery gier, które swoimi datami wydania mieszczą się w klasycznych wakacyjnych ramach czasowych, to jest od końcówki czerwca do 1 września. Zanim jeszcze jednak zaczniemy, chciałbym wam szybko przypomnieć o Instant Gaming, gdzie znajdziecie tanie gry w wersji cyfrowej na wszystkie platformy oraz doładowania do największych gamingowych sklepów również w niższych cenach. Koniecznie sprawdzajcie ich ofertę regularnie, bowiem produkty na Instant Gaming rotują, więc za każdym razem można natrafić na coś nowego. Link do Instant Gaming znajdziecie tradycyjnie w opisie pod filmem. No, to skoro wstęp mamy już za sobą, to myślę, że nie ma co dalej zbytnio przedłużać i lecimy z tematem. Przed wami wakacyjne top 7 premier gier. Miejsce siódme, Exoprimal. Na miejscu siódmym ląduje ciekawy przedstawiciel gier wieloosobowych, stawiający w swoim założeniu na multiplayerową kooperację z dużym naciskiem na akcję przedstawioną na ekranie. Exoprimal to gra, w której będziemy eliminować hordy dinozaurów oraz gdzie z pomocą przyjdą nam futurystyczne egzoszkielety oraz wymyślne bronie, dzięki którym pokonywać przeciwników będziemy na najróżniejsze unikalne sposoby. Oczywiście celem gry jest uratowanie świata, tym razem przed plagą dinozaurów, które to ewidentnie w świecie gry nie są do końca wymarłe. Jak to zwykle bywa, za całością stoi główny złol, z którym trzeba się rozprawić po drodze, eliminując tysiące zwykłych przeciwników. Jak wspomniałem na początku, tytuł stawia na kooperację i jest to gra, która oferuje jedynie tryb multiplayer. W drużynie zatem będziemy musieli tak współgrać, aby czyścić kolejne plansze z atakujących dinozaurów i aby osiągać kolejne cele przygody. Wszystko to w futurystycznej otoczce oblanej sosem science fiction. Czy gra okaże się sukcesem i czy będzie spełniać swoje założenia, a tym samym oferować dobrą zabawę, w głównej mierze zależy oczywiście od ilości graczy i tego, na jak długo z produkcją zostaną. Pewne jest jedno, szykuje się przepełniona akcją widowiskowa sieczka stawiająca na współpracę pomiędzy graczami. Na koniec wspomnę jeszcze, że przy tworzeniu postaci wybierzemy jej klasę, która to definiować będzie naszą rolę w drużynie, co raczej w tego typu produkcjach jest zabiegiem standardowym. Exoprimal swoją premierę miał 14 lipca 2023 roku, a platformy, na których się ukazał, to PS4, PS5, Xbox One oraz Series XS i komputery PC. Miejsce szóste, Sea of Stars. Fani retro klimatu i pixel artu na pewno już zacierają rączki na ten tytuł. Sea of Stars to gra, która w głównej mierze uraduje fanów Chrono Trigger czy starszych odsłon Final Fantasy, bowiem to właśnie stylistyka tych tytułów automatycznie przychodzi na myśl, gdy ogląda się materiały z omawianej produkcji. Gra stawia również na turowy system walki, który dodatkowo zadowoli fanów retro rozwiązań, jeżeli chodzi o potyczki z adwersarzami.
Wszystko to jednak nasycone jest wyrazistymi kolorami oraz okraszone widowiskowymi efektami, więc na nudę na ekranie na pewno nie będziemy narzekać. Od strony fabularnej pokierujemy dwójką głównych bohaterów, Valer i Zale, którzy władają mocą czerpaną z księżyca i za pomocą której muszą stawić czoła głównemu antagoniście produkcji, czyli złemu alchemikowi. Po drodze oczywiście doświadczymy mniej lub bardziej złożonych wątków. Krótko mówiąc, zarówno stylistycznie, jak i gameplayowo szykuje się nostalgiczna podróż w czasie do lat, w których JRPG królowały na salonach, a wszyscy zachwycali się kolejnymi produkcjami z kraju kwitnącej wiśni. Ja sam osobiście z zaciekawieniem przyglądam się temu tytułowi i chętnie go sprawdzę, gdy tylko będę miał okazję. Premiera Sea of Stars przewidziana jest na 29 sierpnia 2023 roku, a platformy, na jakich tytuł się ukaże, to PS4, PS5, Xbox One oraz Series XS i komputery PC. Miejsce piąte. The Texas Chainsaw Massacre. Gra oparta na kultowym IP, jakim bez wątpienia jest znana pod polskim tytułem Teksańska Masakra Piłą Mechaniczną, oraz kolejna gra stawiająca w swoich założeniach głównie na rozgrywkę wieloosobową. Fabularnie tytuł osadzony został na kilka miesięcy przed wydarzeniami z kultowego filmu z 1974 roku. Gracze mogą się wcielić w jedną z czterech porwanych i uwięzionych ofiar lub w członka rodziny oprawców. Zabawa polega na tym, że jako porwany musimy niezauważenie uwolnić się i wydostać z uwięzi, a jako człowiek rodziny musimy schwytać i w wymyślny sposób pozbawić życia tych drugich. Sama koncepcja jest naprawdę ciekawa i ujęcie makabrycznych scen i klimatu horroru w rozgrywce multiplayer jest interesującym zabiegiem. Dodatkowo fani IP na pewno docenią liczne smaczki i nawiązania do filmów, które owa produkcja bez wątpienia zaoferuje. Jeżeli tylko będą chętni do zabawy, to możemy być świadkami całkiem sporego powiewu świeżości, jeżeli chodzi o tytuły stawiające na wieloosobową zabawę. The Texas Chainsaw Massacre ma zadebiutować 18 sierpnia, a platformy docelowe, na których gra się ukaże, to PS4, PS5, Xbox One oraz Series XS i komputery PC. Miejsce czwarte. Atlas Fallen. Duży, otwarty świat, piaszczyste pustkowia i barwny klimat fantasy to cechy, jakimi odznaczać się ma Atlas Fallen, czyli gra, która wylądowała na czwartym miejscu niniejszego zestawienia. Tytuł zaoferuje kreator postaci, tak aby gracze mogli dowolnie stworzyć głównego bohatera, który wyląduje w środku akcji oraz świata przedstawionego. Jedna rzecz, która jest pewna, jeżeli chodzi o protagonistę, to fakt, iż będzie on lub ona władała unikalnymi zdolnościami kontroli nad piaskiem. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że na przedstawionych zwiastunach od razu rzuca się w oczy spora ilość piaskowych terenów. Obstawiam zatem, że korzystanie ze zdolności protagonisty będzie ściśle związane z settingiem produkcji. Świat gry będzie więc piaskownicą dosłownie i w przenośni, bowiem będziemy mieli tutaj do czynienia z dużym otwartym terenem działań, na którym to klasycznie będzie roić się od rozmaitych questów, znajdziek czy innych zawartości.
Potyczki z przeciwnikami mocno stawiają na akcji multum efektów specjalnych, zatem gołym okiem widać, że do czynienia będziemy mieli z popularnym ostatnio gatunkowym mariażem gry akcji oraz RPG. Pewne jest to, że tytuł może się okazać całkiem ciekawym kawałkiem kodu, który to zadebiutuje już 10 sierpnia 2023 roku na PS5, Xbox Series XS oraz komputery PC. Miejsce trzecie. Armored Core 6 Fires of Rubicon. From Software, deweloper, którego raczej nikomu nie trzeba przedstawiać, wraca do swojej futurystyczno-mechanicznej serii traktującej o potyczkach potężnych mechów. Epickość to drugie imię tej gry, bowiem wspomniane potyczki będą ociekać akcją i efektami specjalnymi. W końcu w przypadku potężnych maszyn bojowych ważących setki, jak nie tysiące ton, nie może być inaczej. Fabuła gry osadzona została na tytułowej planecie Rubicon 3, gdzie odkryta została tajemnicza substancja, która wydaje się być całkiem wartościowa, skoro przeróżne frakcje, korporacje i państwa postanowiły toczyć o nią zaciekły bój, właśnie przy pomocy potężnych maszyn bojowych. Gameplayowo gra poza widowiskowymi pojedynkami stawia na taktyczne podejście do starć poprzez ulepszanie poszczególnych elementów naszego mecha oraz identyfikowanie słabych punktów przeciwnika. Ja osobiście nigdy nie miałem okazji zagrać w żadną część Armored Core, ale patrząc na dotychczasowe trailery, muszę przyznać, że jestem grą zaciekawiony. No i nie muszę chyba wspominać o tym, że From Software równa się jakość, co dodatkowo tylko nakręca hype na ten tytuł. Armored Core 6 Fires of Rubicon swoją premierę będzie miał 25 sierpnia tego roku na konsolach PS4, PS5, Xboxach One i Series XS oraz komputerach PC. Miejsce drugie. Pikmin 4. Kultowa marka w posiadaniu Nintendo szykuje się na premierę swojej czwartej odsłony. Po raz kolejny będziemy zarządzać całą chmarą małych, przypominających rośliny stworów, czyli tytułowych Pikminów. Gra jest połączeniem strategii oraz gry logicznej z licznymi zagadkami do rozwiązania. Fabularnie tytuł opiera się na przymusie naprawy statku kosmicznego głównego bohatera, który to rozbił się na nieznanej planecie łudząco podobnej do naszej Ziemi. Na miejscu bohater szybko odkrywa nowych przyjaciół, jakimi są wspomniane Pikminy, i z ich pomocą działa, aby wykonać misję naprawy uszkodzonego statku, a przy okazji ocalić jak najwięcej Pikminów, które jak się okazuje nie do końca są bezpieczne ze względu na czyhające z każdej strony zagrożenia. Gameplayowo tytuł trzyma swoje założenia znane z części poprzednich, zatem gracze otrzymają kontrolę nad pokaźną grupą Pikminów i z ich pomocą muszą pokonywać kolejne etapy, co będzie wymagało nie lada wysiłku umysłowego. Do tego trzeba być ostrożnym, aby stworkom nic się nie stało i aby jak najwięcej z nich doprowadzić do końca. Ponadto pomagać nam będzie jeszcze nasz wierny towarzysz, czyli piesek Oatchi, który dodatkowo będzie nas wspierał swoimi umiejętnościami podczas przechodzenia gry.
Fani Pikminów już na pewno zacierają ręce lub złożyli preordery, natomiast dla całej reszty Pikmin 4 może być wspaniałą okazją do zaznajomienia się z tym kultowym tytułem. Pikmin 4 ukaże się 21 lipca ekskluzywnie na konsolę Nintendo Switch. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, chciałbym wam przypomnieć o partnerze mojego kanału, którym jest Instant Gaming, czyli platforma z tanimi grami w wersji cyfrowej oraz doładowaniami do sklepów Sony, Microsoftu, Nintendo czy platform PC-owych. Na Instant Gaming znajdziecie wiele pozycji w o wiele niższych cenach niż standardowe, więc gorąco polecam do zapoznania się z ich ofertą. Link do Instant Gaming znajdziecie w opisie pod filmem, tymczasem ja zapraszam na pierwsze miejsce niniejszej topki. Miejsce pierwsze. Baldur's Gate 3. Tytuł, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Ten popularny RPG oparty o Dungeons and Dragons zdobył serca graczy na całym świecie. W kraju nad Wisłą chyba nie ma osoby, która nie grałaby w Diablo, Gothica czy właśnie w Baldur's Gate. Jest to gra, którą w mniejszym lub większym stopniu kojarzy dosłownie każdy. Trzecia część zabierze graczy 120 lat po wydarzeniach przedstawionych w części drugiej. Siły ciemności znów powstają, a nasz protagonista, którego możemy dowolnie skonfigurować oraz nadać mu klasę, musi owym siłom ciemności stawić czoła. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to inaczej być nie mogło. Mamy tu do czynienia z pełnoprawnym RPG, który stawia na rozwój postaci, taktyczne podejście do potyczek z przeciwnikami oraz liczne interakcje z otaczającymi nas mieszkańcami świata, czy nawet z innymi graczami, bowiem gra zaoferuje również tryb kooperacji. Ciekawostką jest fakt, że gra od sporego czasu znajduje się w trybie Early Access, jednakże jej ukończenie w nadchodzących dniach jest już pewne, to też w końcu możemy mówić o pełnoprawnej premierze. Mnóstwo graczy na całym świecie odlicza już dni do premiery trzeciej części Baldura, która to została ustanowiona na 3 sierpnia 2023 roku. Gra wówczas ukaże się na komputerach PC oraz na Macach. Port na PS5 pojawi się natomiast 6 września, a wersja na Xboxie Series XS jest w przygotowaniu, ale nie posiada daty premiery. I to tyle, jeżeli chodzi o wakacyjną topkę Anno Domini 2023. Mam nadzieję, że zestawienie Wam się podobało i będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie pod filmem komentarz z informacją, czy zgadzacie się z moim zestawieniem lub czy jednak byście coś zmienili. Dzięki temu możemy sobie tutaj pogadać, a i zasięg kanału się zwiększy. Pamiętajcie również o zostawieniu subskrypcji oraz sprawdzeniu oferty Instant Gaming. Tymczasem ja się żegnam i klasycznie do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Na razie, cześć!